Tu spoczywa podporucznik Stanisław Rosowski, urodzony 21.09.1900 roku, Orzechów, 3 km stąd. Zmarł 10.09.1965 roku w Gdańsku. Oficer pierwszej Dywizji Pancernej generała Maczka 1942-1947. Pokój jego duszy. 5 lat temu wójt gminy Radomyśl nad Sanem obiecał remont grobu. Do dzisiejszego dnia nie ma. Wojsko się opiekuje, nie wiadomo, może jutro wojsko miało przyjechać i posprzątać. Niedaleko mają, Nowa Dęba. Taka umowa była, że będą się opiekować grobem. To opiekowanie się grobem to nie znaczy, że przywieźć świeczkę czy wianuszek, ale również i posprzątać. Ja emeryt, senior, 75 lat. Kiepska emerytura, uposażenie. Jakoś potrafię zorganizować przyjazd raz do roku, kupić za skromne pieniądze świeczki, kwiaty, bo tutaj obok jest, moi są dziadkowie, babcia i dziadek ze strony taty, a tam dalej na końcu jest żona oficera Stanisława Rosowska, moja ciocia. Nikt się kompletnie nie interesuje. Zero reakcji. Nawet IPN-u.